W dzisiejszym odcinku na ten sam dzień, ale nic mi nie powstrzymało, aby nagrać trzeci już to odcinek na mojej serii. Chciałam Wam pokazać, jak uniknąć nieprzyjemnych zapachów, kiedy się sprząta, żeby kota nie bolała głowa i żeby nie chodził zbytnio oburmuszony. No, co sprawia mu to przykrość? No, na pewno płyn do mycia szyb. To jest pierwsza rzecz, która go strasznie denerwuje i jej zapach. Nie używajmy też różnych ścierek zapas, zapachowych. Ja akurat mam takie, nie wiem jak to, cytryna czy coś takiego. Najlepiej, żeby nie sprawiało żadnym ścierek zapachu. To jest zwykły papier w rolce. Możecie użyć yy, w rolce, no, do sodesu, jak to mówić, albo i takiego do kuchni. W ciągu tych detergentów kot jest trochę zbytnio naburmuszony. Może zmienić swój charakter, a nawet trochę się zdenerwować. Koty nie lubią takich zapachów, tym bardziej, że jest to nieprzyjemny zapach, czasami jak my mamy go w nadmiarze. No, no to co możemy zrobić z takim? Nie używając różnych ścierek zapasowych, musimy zastąpić to zwykłym papierem, który i tak bardzo dobrze ściera, albo zwykłą chusteczką do ścierania lub nawet ścierką tego typu rzeczy. Płynem do mycia szyb to dosyć trudne. Nie wiem, na przykład wodę z mydłem? Zresztą myślę, że na ten czas, kiedy chcecie umyć okna czy lustro, możecie wyprowadzić kota na dwór czy podrzucić go sąsiadce, jeśli mieszkacie w bloku. Mam nadzieję, że to nie będzie sprawiać wam waszego wam pro, waszej sąsiadce problemu. No. Chyba się nic nie da zastąpić płynem do mycia szyb. Też woda i mydło? No co to za pomysł. Więc w razie czego, jeśli będziecie mieć do mnie jakieś pytania, możecie pisać do mnie też na blogu czy na moim Facebooku. Więc zapraszam na czytanie mojego bloga, tam będą też inne odpowiedzi na temat mojego dnia. A ja jeszcze dzisiaj na bloga wrzucę parę fotek. To do zobaczenia na kolejnej poradzie. Pa!